Cześć kochani, witajcie po raz kolejny na moim kanale. Moi drodzy, gdy rano budzi Was kurier, wiecie, że to będzie dobry dzień. Zapraszam na film. Witajcie moi drodzy. Tak jak już widzicie, w dzisiejszym odcinku będę rozpakowywać znów pajęczą paczkę. Za tą paczką stoi historia. Historia, o której muszę Wam opowiedzieć. Niedawno całkiem w naszym gronie hodowców, gronie terrarystów wyszła bardzo smutna informacja, że jeden z nas, jeden z hodowców ptaszników zachorował na poważną chorobę i musi wyprzedać całą swoją hodowlę. Na pomoc wkroczył mu Leszek, znany na Facebooku pod pseudonimem Leszek Wujek, który zorganizował serię aukcji charytatywnych na swoim profilu facebookowym. Nie mogłam przejść obok tego obojętnie, oczywiście zalicytowałam. Ptaszniki na aukcję, którą licytowałam, przekazała Angelika Gola i Paweł Antkowiak. Za co bardzo im dziękuję. Pokazali naprawdę duże serce, przekazali ptaszniki na aukcję, a ja tą aukcję miałam zaszczyt wygrać, zalicytować i wygrać. I tutaj znajdują się te ptaszniki, za chwilkę je rozpakuję i zobaczymy, co jest w środku. Dlatego, że jest to też trochę taka paczka niespodzianka. Generalnie zalicytowałam samiczkę, jedną samiczkę, ale po przekroczeniu pewnej kwoty licytacji miałam dostać w prezencie jeszcze drugą samiczkę i kilka maluchów, także jest to też taka trochę paczka niespodzianka. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. W środku, moi drodzy, znajduje się piękny, duży styrobox z logiem Animale, specjalistyczny sklep terrarystyczny. Jestem mega ciekawa, co jest w środku.
Paczka jest zapakowana, <clears throat> przepraszam, paczka jest zapakowana naprawdę pięknie, profesjonalnie. Tutaj znajdują się dokumenty. Teraz zobaczymy. Piękne naklejki. Znajduje się tutaj też list, ale chwileczkę, tutaj są tak papiery i widzę, że dostałam aż 4. Jeden jest na Poeciloterię, czyli już wiem, że tutaj na pewno będzie się znajdować Poeciloteria i są 3 różne tliltlocatle. Moi drodzy, do paczki załączony był jeszcze list, który Wam przeczytam. Myślę, że nie będę czytać całego listu, ale chociaż fragment. Cześć, mam na imię Celinka. Przybyłam do Ciebie, ponieważ uwielbiam czynić dobro, tak jak moi ludzcy rodzice, którzy przysłali mnie do Ciebie i obiecali, że będę z Tobą szczęśliwa i będziesz o mnie dbała. Oczywiście, że będę o Ciebie dbała, Celinko. <laughs> Jeszcze nie wiem, gdzie tam jesteś, ale na pewno będę o Ciebie dbała. Moi pajęczy rodzice bardzo mnie kochają. Mam nadzieję, że Ty mnie pokochasz i spędzimy razem długie lata. Ja również mam taką nadzieję. Tak, bo ja na aukcji wylicytowałam Żuanitę. Żuanita wyliniała, więc dostałam Celinkę. Bardzo cieszę się z Celinki. Ojejku. Aha. Dostałam nawet dla Celinki naklejkę na terrarium. Proszę bardzo. I co jeszcze tutaj coś jest? Dołączam spis pająków, które znajdziesz w środku. Czyli mogę już Wam pokrótce powiedzieć, co będzie się w środku znajdować, chociaż ja, wiecie co, nie będę. Nie będę tego na razie sprawdzać, bo lubię niespodzianki, lubię wypakować pająki i po kolei sprawdzać, co tam jest. Może położę sobie tą listę po prostu z boczku. Gdybym miała wątpliwości co do nazw, bo nieraz są opisane tylko na przykład inicjałami i nie ma pewności, także kładę sobie tą listę z boku i zaraz po kolei będziemy rozpakowywać i sprawdzać, co jest w środku. Na papierach też patrzyłam, tylko że są 3 tliltlocatle i jedna poeciloteria, ale co do nazw szczegółowych nie chciałam tak zerkać, bo lubię niespodzianki.
Dla Celinki mech by miała miękko i zielono. Jejku, no naprawdę, poprzedni rodzice Celinki musieli ją naprawdę bardzo kochać, ale ja już wiem, że też ją bardzo pokocham i na pewno będzie jej u mnie dobrze. Przypuszczam, że w tym największym pojemniku znajduje się moja Celinka. Ok, moi drodzy, co my tutaj mamy? Mamy tliltlocatl vagans Celinka luzem. Za chwilkę jej przygotuję terrarium. Mam wstępnie już przygotowane. Za chwilkę je tylko tutaj przeniosę, żeby ją do niego przełożyć. Jest... Tutaj patrzę sobie na listę, czy się wszystko zgadza. Jest tak, a Burgessi, poprzedni Pseudoklamoris, o ile się nie mylę. Burgessi, o, jest maluszek, fajnie żyje. Szybko na boczek. Jest avicularia metallica. Zaraz ją będę przekładać. Po Loteria ornata i tutaj widzę ją. Widzę jej dupeczkę i nóżki i wszystko jest ok. I tutaj są Heteroscodra maculata, maluszek. Tliltlocatl epicureanum. Nie wiem, czy ja to poprawnie czytam. Raz, dwa, trzy, cztery sztuki. Powinny być cztery sztuki i są cztery sztuki. Super. Takie maluszki sobie tu chodzą. Ok. Jest sazimai i samiczka tliltlocatl albopilosus Honduras. Jest tutaj. Za chwilkę ją wyjmiemy. Dobra, szykuję dla nich nowe domki.
Kochani, ja już wstępnie wcześniej przygotowałam sobie terrarium dla Celinki. I tutaj ma i chrobotek tak zielony i mech naturalny, ale że jej poprzedni ludzie dali dla niej mech, to symbolicznie jej troszkę włożę. Nie za dużo, bo już ma tutaj naprawdę... O, tu jej wsadzę do kryjówki tego mchu trochę. Nie będę przesadzać. W każdym razie czas otworzyć Celinkę. Wow, jest przepiękna. Hej. Zaczepiła się pazurkami. Oh my gosh. Oh my gosh. Ona jest po prostu idealna. Nie chcę jej męczyć za bardzo. Hej mała, ruszysz się? Nie ruszy się. Wiecie co, nie będę jej męczyć. Jest tak piękna. Wiadomo, ona po podróży takim złożeniu jest zmęczona i na pewno też jest przerażona. Więc nie będę jej męczyć, żeby mi się nie wyczesywała też. Po prostu zamknę ją, niech ona sama sobie oswoi się, zejdzie sobie z tego papierka. Zaraz pokażę ją Wam w zbliżeniu, jaka jest cudna. Już za moment odkładam Celinkę, już ma tutaj swoją naklejkę. Odkładam Celinkę na półkę, żeby się powolutku grzała. Ogólnie bardzo się cieszę, wszystko super, zapakowane było super, pajączki są cudowne. Chciałabym bardzo podziękować Angelice i Pawłowi za ich wielkie serce, za to, że wystawili tak cudowne pająki jak Celinka na aukcję charytatywną. Dziękuję Wam też za to, moi drodzy, że dorzuciliście mi dosyć sporo naprawdę superanckich maluszków, które nie były tak naprawdę tematem aukcji, a jednak je dostałam. Traktuję to jako taki osobisty prezent, za który bardzo dziękuję.
Więc moi drodzy obserwujący, dziękuję Wam, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Jeżeli wydał Wam się interesujący, zostawcie proszę łapkę w górę. Dziękuję, do zobaczenia.